Droga na poziom wyżej. Odcinek 7. Obłuda branży fitness i prawdy, które każdy o niej powinien znać. Znaczenie branży fitness w naszym kraju w przeciągu 15 ostatnich lat ogromnie wzrosło. Kiedyś siłownie były kojarzone tylko z karkami i sterydami. Teraz każdy może zacząć chodzić tam ćwiczyć i czuć się swobodnie. Jedni zaczęli rozumieć, że muszą ćwiczyć, żeby być zdrowym i dobrze się czuć. Drudzy przychodzą po to, żeby lepiej wyglądać i być bardziej pewnym siebie. Fitness i aktywność fizyczna jest super i czymś, co każdy powinien uprawiać jak najczęściej w swoim życiu. Jednak jeśli chodzi o samą branżę, jak i osoby ją tworzące, są pewne ciemne strony, które każdy powinien o niej znać, zanim A. sam zdecyduje się w niej pracować, B. będzie ślepo podążał za wskazówkami kogoś, kto w niej pracuje. Zapraszam do odsłuchania całego podcastu. Jeśli o mnie chodzi, to w fitnessie i branży zdrowotnej jestem już, myślę, że ponad 15 lat. Ukierunkowane studia na gdańskim AWF-ie zacząłem w okolicach 2009 roku. Już w trakcie studiów magisterskich, czyli coś na przełomie 2013 roku, zacząłem pracę jako trener personalny. Po dosyć krótkim czasie założyłem spółkę z moim byłym wykładowcą z uczelni, Michałem Sawczynem, która zajmowała się szkoleniem przyszłych trenerów personalnych. Zajmowaliśmy się głównie treningiem funkcjonalnym, jak i treningiem medycznym. W międzyczasie byłem uczestnikiem oraz prelegentem na największych konferencjach branży fitness w Polsce. Pracowałem również jako trener przygotowania motorycznego z topowymi sportowcami oraz drużynami sportowymi. Wydałem książkę, która jest doskonałym podręcznikiem dla wszystkich osób, które chcą pracować jako przyszli trenerzy, instruktorzy, jak i osoby z zajawką, które chciałyby podszkolić się w tematach treningowych. Mogę nieskromnie powiedzieć, że trochę to środowisko fitnessowe poznałem. Nie tylko ze swojej perspektywy, ale też z perspektywy wielu ludzi, których miałem okazję poznać na całej tej drodze. Byli to różni trenerzy, instruktorzy, dietetycy, szkoleniowcy, firmy suplementacyjne, producenci sprzętu. I teraz, zanim zacznę od tej ciemnej strony fitnessu, chcę podkreślić, że trening i aktywność fizyczna moim zdaniem są najniżej wiszącym owocem, po który każdy może sięgnąć i może mieć diametralny wpływ na poprawę Twojego życia. Już po jednym treningu czy spacerze możesz czuć się dużo lepiej. 30 minut aktywności fizycznej wystarczy, żeby w Twoim ciele doszło do produkcji hormonów, jak i szeregu reakcji chemicznych, które poprawiają nastrój, redukują stres i zwiększają motywację. Oto kilka z nich. Endorfiny. Naturalne środki przeciwbólowe, które wywołują uczucie euforii, zmniejszają stres i ból. Dopamina, odpowiedzialna za motywację, nagrodę, jak i satysfakcję z życia. Serotonina poprawia nastrój i jakość snu, redukuje lęk i działa przeciwdepresyjnie. Adrenalina i noradrenalina zwiększają czujność, energię i poziom skupienia. Pomagają w mobilizacji Twojego organizmu do działania. Do tego dochodzą jeszcze pozytywne zmiany na poziomie działania Twojego układu sercowo-naczyniowego, takie jak lepsza kondycja serca, poprawa krążenia i obniżenie ciśnienia krwi. Wpływ na układ mięśniowy i kostny, przyrost masy mięśniowej, wzmocnienie kości i stawów, większa gęstość mineralna krwi, zmniejszone ryzyko osteoporozy, a także wpływ na układ metaboliczny, zwiększona przemiana materii, szybsze spalanie kalorii, lepsza wrażliwość na insulinę, zmniejszone ryzyko cukrzycy typu drugiego i oczywiście lepszy wygląd za tym wszystkim idący. Ogólnie rzecz mówiąc, sport to zdrowie i jest to prawda na wszystkich jego poziomach. Z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że jak ciężkie życie by dla mnie nie było, sam fakt, że posiadałem kotwicę w postaci sportu, pozwalał mi w tych najgorszych momentach mojego życia utrzymać się chociaż delikatnie na powierzchni i nie utonąć. Nie ma większego orędownika sportu niż ja, ale sport to jedno, a cała branża i ludzie ją tworzący to drugie. Mam nadzieję, że część z Was kojarzy słynny taoistyczny symbol yin i yang, który pokazuje nam dwa symbole, białe i czarne. Według wielu znaczeń ta biała część oznacza dobro, czarna część oznacza zło. I to są jako dwa nierozłączne elementy świata. Ale jest tu pewien wyjątek. Nawet ta biała część ma na sobie czarną kropkę, która oznacza, że nawet jak coś jest w większości dobre, będzie miało w sobie cząstkę zła.
No i z drugiej strony tak samo. Ta czarna cząstka ma na sobie białą kropkę, która oznacza, że nawet jeśli coś jest w większości złe, to ma w sobie cząstkę dobra. I bardzo podobnie jest z całą branżą fitness. Ona rzeczywiście w efekcie finalnym ma nakłonić ludzi do uprawiania sportu i do tego, żeby bardziej dbali o siebie i czuli się lepiej. Jednak nie można zapominać, że ludzie w niej pracujący i firmy ją tworzące również mają swoje skazy. Firmy suplementacyjne, wiadomo, że chcą zarobić jak najwięcej kasy. Osoby, które śledzą trochę wydarzenia, wiedzą, że z suplami mieliśmy już wiele różnego rodzaju afer. Jedne były lepsze, gorsze, drugie zanieczyszczone, niewłaściwe składy. Pojawiały się czasami różne superprodukty, które miały zmienić ludzkie życie. A koniec końców wszyscy o nich zapomnieli. I żeby nie było, są pewne suplementy, które mogą pomóc, ale ich wpływ tak naprawdę jest tak znikomy, że niemal niewidoczny. Jest tylko kilka suplementów, które naprawdę działa, a ludzie wciąż myślą, że muszą mieć całą szafę wypełnioną suplami, żeby móc zacząć trenować. Też tam kiedyś byłem. A teraz mam dosłownie kilka suplementów i może jakiś witamin, które stosuję i już wiem, że żeby nie spodziewać się po nich nie wiadomo jakich cudów. Przez to, że branża fitness na przekroju lat stawała się coraz ważniejszą w życiach ludzi, wzrósł też autorytet różnego rodzaju trenerów czy influencerów fitnessowych. I uwaga, tu ktoś z Was może zaraz powiedzieć i zarzucić mi hipokryzję. No tak, Adrian, ale przecież sam byłeś jednym z nich. Wcale temu nie przeczę. Tak było. Dlatego mogę Wam powiedzieć obiektywnie, że zarówno trenerzy, jak i influencerzy mają swoje wady, słabości i problemy w życiu. To, że ktoś ma kratę na brzuchu, wcale nie oznacza, że wszystko u niego dobrze i super się czuje. Mogę wam powiedzieć, że ja bardzo dobrze pamiętam taki okres w moim życiu, gdzie miałem kratę na brzuchu, masę klientów, a czułem się jak gówno. Prawie codziennie leciała mi krew z nosa. Prawie każdego weekendu imprezowałem i piłem alkohol. I z perspektywy czasu Podejrzewam, że mogę śmiało powiedzieć, że byłem gdzieś na pograniczu nerwicy lub depresji. Dlatego mogę wam obiektywnie powiedzieć, że trening może mocno pomóc w lepszym samopoczuciu, ale jeśli mamy jakieś problemy emocjonalne, to na pewno ich nie rozwiąże. Widziałem masę ludzi na siłowniach, które miały piękne ciała, ale w środku byli zajebiście smutni, samotni i zagubieni. Mało tego, teraz mam takie powiedzenie, trochę na poważnie, trochę nie, że im ktoś ma lepszą kratę na brzuchu, tym ma mniej szczęścia w życiu. I może to nie jest całkowita prawda, ale rzeczywiście, żeby przez dłuższy okres czasu utrzymać tak niski poziom tkanki tłuszczowej na brzuchu, wymaga to masę poświęcenia, dyscypliny i niemalże zrezygnowania z niemal wszystkich innych rzeczy w życiu. I nie mówię, że dla każdego musi tak to wyglądać. Naprawdę bardzo wierzę, że można mieć fajne ciało, być sprawnym, zdrowym i czerpać radość z życia. Ale takie ciała, które widzicie na okładkach gazet, czy bardzo często na Instagramie, wymagają maksymalnego poświęcenia, dedykacji i pewnie też w bardzo wielu przypadkach różnego rodzaju środków anabolicznych. No i sterydy to kolejny temat rzeka i pewnie jedna z największych hipokryzji w całej branży, no bo ktoś naładowany sterydami lub różnego rodzaju mniej lub bardziej legalnymi środkami anabolicznymi sprzedaje ludziom bajkę, że mogą wyglądać tak jak on, jak tylko będą jedli płatki owsiane, pili białko i brali kreatynę. No niestety nie. Wygląd osób na środkach anabolicznych, a bez nich, to jest przepaść. I wiem, na pewno to słyszeliście, że właśnie wszystkie osoby, które brały sterydy, bardzo często mówią tak, że sterydy nie zrobią za ciebie treningu albo nie będą trzymać za ciebie diety, ale jest to takie pierdolenie, że jak tego słucham, to aż mi uszy więdną. To jest taka różnica że jak ktoś po czasie musi zejść z bomby, to ludzie, którzy go widzą, pytają się, czy nie jest chory na raka. I żebyście też mnie dobrze zrozumieli, ja wcale nie mówię, że sterydy są złe albo dobre. Są jakie są. Jak dla mnie ktoś chce je brać, to spoko. Nie chce, też okej. Ale wymaga to podkreślenia, że bez ich pomocy większość ludzi nie osiągnie takich sylwetek, jakie są nam przedstawiane, nie wiem, w gazetach czy na zdjęciach. I to jest ogólnie trochę takie samo napełniające się koło i spirala, bo niestety wciąż w przekonaniach wielu ludzi po prostu jest tak, że osoby wyglądające lepiej są uznawane za większe autorytety w tej branży i zarabiają lepiej. Mają deale z firmami suplementacyjnymi, kontrakty sponsorskie lub sprzedają jakieś swoje produkty lub usługi. Niestety tak to działa w tej branży, że im lepiej wyglądasz, tym więcej sprzedajesz. A ludzie, jak niektórzy z was wiedzą, w większości nie kupują rozumem, tylko kupują emocjami. I wciąż dla większości przekonanie, że im ktoś ma większe mięśnie lub lepszą kratę na brzuchu, ma większą wiedzę w tym temacie. Niestety, prawda jest taka, bardzo często oznacza to tylko tyle, że jest na maksa zdyscyplinowana, trzyma dietę i bardzo często bierze sterydy. Żeby nie było. Znam bardzo wielu trenerów, jak i innych osób z branży, które nie poddały się tej presji. Wyglądają dobrze, są świetnymi fachowcami, zarówno z zakresu treningu, jak i dietetyki, ale ich ciała nie zawsze wyglądają jak te z okładek gazet czy zdjęć z Instagrama. I pamiętam też, że takim moim katarzis były teraz słowa, które wyczytałem, mogę to źle wypowiedzieć, Brett Bartolomeo. On też taki znany ekspert od branży fitness i coachingu. I on kiedyś napisał taki post, że kolejne szkolenie treningowe wcale nie wpłynie bardzo mocno na jakość twojego życia, bo jest wiele innych obszarów, które jako osoba pracująca w branży musisz się zająć, żeby być szczęśliwym i zadowolonym z tego, co robisz. I pamiętam, że to był już taki okres w życiu, gdzie ja nie do końca to rozumiałem, bo Byłem właśnie wtedy na maksa zafiksowany na poszerzaniu swojej wiedzy, takiej stricte treningowej, trenerskiej, dietetycznej. No ale właśnie po czasie to do mnie dotarło. Sama wiedza treningowa wcale nie sprawi, że będę się lepiej czuł, miał lepsze relacje, więcej pieniędzy i ogólnie będę czerpać lepszą radość z życia. Jestem książkowym przykładem tego, że pewien schemat, który przyjąłem na życie, w pewnym momencie mnie wypalił i nie byłem w stanie już tak dłużej funkcjonować. Miało to dla mnie pewne konsekwencje, z którymi rzeczywiście musiałem się uporać z czasem, ale to właśnie wtedy zacząłem szukać wiedzy, jak sprawić, żeby to moje życie było lepsze w różnych jego aspektach, nie tylko treningowym. I na to właśnie chciałem zwrócić Wam uwagę w tym podcaście, bo wiem, że wiele osób, które mnie ogląda, lubi bardzo trenować. I to jest naprawdę super. Za każdego z Was trzymam mocno kciuki, żeby sport i aktywność fizyczna towarzyszyły Wam jak najdłużej w życiu. Ale pamiętajcie, że jest to tylko jeden aspekt, który może mieć wpływ na to, czy wasze życie będzie bardziej lub mniej udane. Tak samo musicie pielęgnować wasze zdrowie emocjonalne, relacje ze sobą i innymi ludźmi, jak i obszar finansowy. To jest właśnie dla mnie to prawdziwe, holistyczne spojrzenie na życie. Dziękuję za przesłuchanie całego tego odcinka. Do usłyszenia i powodzenia w drodze na poziom wyżej. Subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Dziękuję.